Szokujące słowa z studia. Sośnierz z Konfederacji gasi redaktora na wizji. Zobacz, bo szokuje!
Jeżeli nie mamy iść do Unii, to gdzie mamy iść do Unii?
No to NATO czy Unia?
Na Białoruś mamy iść, do Rosji mamy iść, dokąd my mamy iść?
Tu ludzie zakompleksieni, tak jak pan, którzy nie potrafią krytycznie analizować sytuacji, tylko są po nogach by całowali tych Niemców za to, że nas przyjęli do grona ludzi, bo to awansowali nas cywilnie, po prostu nauczyli nas jeść nożem i widelcem, tak prawda? To jest to podejście, w którym ludzie nie wierzą w świętego Mikołaja niemieckiego, który daje nam prezenty, tylko widzą, że to jest opłata za coś, to jest opłata za przyjęcie reguł korzystnych dla niemieckiej gospodarki, na których my często tracimy, tak jak Zielony Ład i temu towarzyszące rozmaite programy. Więc to nie są pieniądze za darmo, to nie są prezenty. Jeśli chodzi o te wynagrodzenia, które tak pana bolą, no wydaje mi się, że to jest jakieś zupełnie absurdalne podejście z pana strony.
Nie bolą. To...
Niby dlaczego, skoro ja tak samo płacę podatki na Unię Europejską, tak samo w eurosceptycy ponoszą koszty rozmaitych unijnych regulacji, tak samo ich te regulacje dotyczą, dlaczego posłowie wydelegowani przez tych eurosceptycznych wyborców mieliby mieć inne warunki?
Aha.
Dlaczego mieliby nie brać tych pieniędzy z Unii Europejskiej? Tak jakby oczekiwać, że Roman Dmowski, będąc posłem do Dumy Rosyjskiej z terenu Polski, by nie brał wynagrodzenia, bo się brzydzi rosyjską okupacją. No i co z tego? No polscy posłowie do parlamentów też brali pieniądze, mimo że się nie zgadzali z tym, że Polska jest pod zaborami. No dlaczego mieliby nie brać, skoro Polacy jako podatnicy płacili na te parlamenty podatki, tak?
Ja się cieszę, że pan bierze, ale pan też się cieszy, że pan bierze.
Pan chciałby, żeby pan...
No ja się cieszę, że pan bierze. Pan też się cieszy, że pan bierze. No to no nieładnie tak na swojego pracodawcę
Jest to zupełnie obojętne z punktu widzenia, ale dlaczego nieładnie? No to właśnie pan wyznaje taką...
tak pluć, no.
Tu wychodzi ten pana kompleks. Pan uważa, że jak się bierze od kogoś pieniądze, to już nie wypada na niego. A ja się nie daję przekupić. Ja mówię prawdę niezależnie od tego, kto mi daje pieniądze. I to jest przewaga, mam wrażenie, moralna moja nad panem. Także ja się nie daję kupić.
No ja wiem, pecunia non olet, tak, tak, pecunia non olet. No.
No oczywiście, no dlaczego miałoby?
Panie pośle.
To tak jakby powiedzieć, że przeciwnicy PiSu mają nie brać 800+, bo to PiS wprowadził. No i co z tego?